Siemano, widzę na moim odcinku, a dzisiaj nagrywamy moja reakcja na piosenkę Friends Kolenda. Więc co, życzę wam wesołych świąt oczywiście, bo teraz są święta za trzy dni, więc co, teraz reagujemy, dzięki, że jesteście widzowie, cieplutko was strasznie, mówię, wesołych świąt, naprawdę życzę wam dużo zdrówka i tak dalej, bo e, właśnie już teraz rzadko nagrywać, bo teraz święta jest wolne, a wolne się robi odpoczynek szkoły. <laughs> Ale live będę na TikToku, teraz na pewno dam na opisie mojego TikToka na milion procent, to nie dam, dam teraz. Więc co, zostawcie łapkę w górę, suba i co, lecimy. Let's go! A chciałem jeszcze dodać, no, że dzięki, że jesteście widzowie. Dzięki, że jesteście. A na fulla muszę puścić. Czekajcie, bo to jest takie dziwne.
Karetką jedziemy przez świat.
Karetka, jedziemy przez świat, ale może to głupi to plan. Co? Nie rozumiem trochę. To mnie się interesuje trochę, ale okej.
Może głupi
No jeszcze będzie droga na bazę i fazę kolenda.
to plan, ale nie jestem
Sam. Okej.
sam. Friends wie,
Brandzę.
co w święta się je.
Coś święta je barszcz z, z orzeszkami i no zaczynam. Barszcz, pierogi, sałatka jarzynowa. E... Nie, dobra, widzę napisie sam. <laughs> Co ja mówię, nie.
Kolacja na stole przepiękna.
Sto lat.
Karetką jedziemy przez świat.
Ale świat to... Nie rozumiem trochę. Może innego jakiś odcinek, że oglądam piosenkę, no ale no trochę to nie pasuje taki klimat świąteczny przez świat. Ale ktoś ogląda, to wie, ale ja nie oglądam ich, więc ja nie wiem, o co chodzi.
Może głupi to plan, ale nie jestem sam.
To prawda.
Friends wie, co w święta się je. Kolacja
Ale pięknie. Pięknie, naprawdę pięknie.
na stole przepiękna.
Czy pięknie, naprawdę. Czy ktoś w ogóle, czy ktoś w ogóle będzie śpiewać? Ale ruchy taneczne, naprawdę. Ja żartuję. Ja szanuję Friends. Friendsy?
Na, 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 na. Na daily ja mam plan. Do świąt nagrywam, a na Sylwka wyjeżdżam.
A w końcu świąt.
Kefir byczku, połóż na stoliczku. To nie są czary, to twój stary.
To na serio? Niemożliwe, nie! Na serio? To jest grane, nie ma... Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, nie, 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 jeszcze raz, raz, słuchać.
To nie są czary, Mikołaj to twój stary.
Co jest czary? Oh my gosh, aż, aż już takie jest, oh my gosh, oh my gosh, co się stało? Nie, nie, to jest koniec. Co to jest? No, tego dosyć jeszcze.
To nie są czary, Mikołaj to twój stary.
Są święta i Wera uśmiechnięta. Śnieg nam sypie, droga jest zamknięta. Śpiewaj to, nie bądź jak Ronaldo, bo kiedy piłka jest w grze, to Messi porobi cię.
Karetką jedziemy przez świat. Może głupi to plan, ale nie jestem sam. Friends wie, co w święta się je.
Na pewno się nie, nie pije się coli, nie się tylko tak.
Kolacja na stole przepiękna.
Przepięknie.
Karetką jedziemy przez świat. Może głupi to plan, ale nie jestem sam. Friends wie, co w święta się je. Kolacja na stole przepiękna.
Okej, ocenka taka. Yy, ocenka taka. Git, teraz co, lecimy. Yy, baza i faza, idą święta. O.
Zacznij
I tamtą ocenkę piosenkę oceniam.
dobrze dzień z Philips Latte Go. Z kawą ze świeżo zmielonych ziaren każda chwila będzie lepsza.
Ile? Kurde, nie powiedzieć jak to.
A co do chwil, właśnie tyle
Jak to powiedzieć? No, oceniam ją tak na... Je, nie, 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 piątka, taką ósem, ósemka i pół dziesięć, spoko.
zajmuje teraz mycie. Philips Latte Go.
Albo szóstka.
Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę.
Dobra, ale reklama, ja nie chcę reklamy.
iPhone siedemnaście Pro w najszybszej sieci mobilnej w Polsce.
No nie wytrzymam! Fajnie. I'm so sorry. Dobra, dobra. On to już klimat świąt, więc zaczynamy. O. Last Christmas. Game. Uh, uh, musi być teraz. Ale dobra. Aha! Bo jak ktoś nie, nie wiedział, oni mieli, oni nagrali na siebie dissa i teraz będą pewnie oni razem, y, że Mawilka, Alan, oni będą się razem nagrać wiesz tam, no. No będzie. Mówiłem.
Zimowy czas wszystko zwalnia tak jak w slow-mo. Mogę już odpocząć.
Zwolnił świat, bo dzisiaj liczy się komfort. Uciekam pod koc stąd.
Mówiłem.
Nie czekam na gwiazdkę na niebie, już, liczy się, że mamy obok siebie tu.
Odłóż telefon, dzisiaj rozmawiamy offline. Wieczór z tobą, nic lepszego mnie nie spotka.
Nie wiem, czy mi się to śni, nie wiem, czy mi się to śni.
Ubieramy Christmas tree.
Bardziej czuję święta, bardzo jest fajny taki klimat, lepszy moim zdaniem trochę od Friends. Fajne, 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 fajnie się zaczyna.
Znów idą święta, ten wyjątkowy czas. Oślepia lampek blask, czuje to każdy z nas. Liczy się przyjaźń, cieszę się, że was mam. Znów idą święta, ten wyjątkowy czas. Oślepia lampek blask, czuje to każdy z nas. Liczy się przyjaźń,
Fajny wyraz, bardzo mi się podoba ta piosenka, bardziej czuję tu klimat świąt niż tam.
cieszę się, że was mam.
Zamiast listy życzeń wdzięczność mam w głowie. Największy prezent to, że mogę być przy tobie.
Więc Santa Claus dziś nie musi nas odwiedzać. Kiedy mam was, nam samotność nie doskwiera.
Spadł już śnieg, ulepmy bałwana.
No jak ja zawsze musi coś głupiego nagrać, nie?
Mam luz, więc bawmy się do rana.
Każdy dzisiaj krzyczy Merry Christmas. Czekamy, aż gwiazdka błyśnie.
Święta już coraz bliżej.
Właśnie, bo...
Są coraz bliżej, są coraz bliżej, są coraz bliżej.
Znów idą święta, ten wyjątkowy czas. Oślepia lampek blask, czuje to każdy z nas. Liczy
Fajnie, bo tu bardziej czuję właśnie mówię. No spoko, spoko.
się przyjaźń, cieszę się, że was mam.
Idą święta.
Znów idą święta, ten wyjątkowy czas. Oślepia lampek blask, czuje to każdy z nas. Liczy się przyjaźń, cieszę się, że was mam.
Dobra, spoko. O i koniec, okej, spoko. Fajna piosenka, lepsza niż tamta oczywiście. Ocenię dziewięć na pół na dziesięć, bo jest bardziej klimatyczny. No i co, dzięki, że byliście widzowie i co, widzimy się niedługo. Nie.